Siema pany, z tej strony ja i mój zajebisty chiński przyjaciel. Motocykl kurwa o legendarnej trwałości. Chiński rupieć Torq Rimo sto dwadzieścia pięć. Motocykl kurwa, który wywołuje salwę śmiechu, wkurwienie i rozczarowanie. Oj, więcej chyba nie będziemy nic dodawać, bo szkoda sobie strzępić ryja. W poprzednim filmie dowiedzieliście się o tym, jak się spierdolił. Przejechał raptem pięć i pół tysiąca kilometrów, mam nadzieję, że to widać. I dziarsko postanowił się zjebać. Co się zjebało? Otóż ta chińska krypa ma silnik sto pięćdziesiąt sześć F M I, czyli stary kurwa jak węgiel kamienny. Jak się nie mylę, to jest chyba chińska kopia japońskiego Hondy C G. Na wszystkich częściach w środku jest oznaczenie C G, więc prawdopodobnie jest to kurwa z Hondy. Problem polegał na tym, że mój motor postanowił wysrać laski popychaczy. Jak wiecie, na końcu lasek są takie kuleczki stalowe, przypominające śruty z łożyska. Co mój motor zrobił? Wysrał te śruty do środka silnika. Jedyna pocieszająca rzecz jest taka, że zgasł. Nie chciał oczywiście zapalić, ja nie wiedziałem, co jest grane. Przypchałem chuja do domu. cztery kilometry, tak około cztery kilometry pchania. W słońcu, w środku dnia. Nic kurwa przyjemnego. Ludzie się patrzą jak na kosmitę. Motocykl stał jakiś czas. W końcu pomyślałem, że jak wydałem na chuja pieniądze i powiedziałem A, to niestety trzeba powiedzieć B. Ściągnąłem górę. Na szczęście ściągnąłem tylko i wyłącznie dekiel z góry. Okazało się, że jedna laska sterczy, jak kurwie Loki. Obok klawiatury sobie stoi dzielnie jak żołnierzyk. Chwila przerwy na przejeżdżający samochód, możemy kontynuować.
Otóż okazało się, że naprawa nie będzie bardzo droga, na szczęście. sześć złotych za jedną laskę, dwanaście za dwie, plus siedemnaście złotych przesyłka za pobraniem. Części tańsze niż sama przesyłka. To go kurwa uratowało. Dzięki temu krypa wróciła do żywych. Jak widzicie, jestem w ładnej dolnośląskiej okolicy. Trochę pogody nie ma. No ale cóż, jak pogoda była, to motocykla nie było. Motocykl jest, to pogody nie ma. Wiecie, jak to jest w życiu. Świeżo po złożeniu krypa jak zapaliła, nie chciała reagować na gaz. Nie wiem, czy to przez to, że olej spłynął całkiem jak stał, czy to przez to, że akumulator był wyjebany do cna, czy paliwo w gaźniku zwietrzało. No, ciężko mi jest powiedzieć w tym momencie. Na szczęście rozchodził się. Pochodził jakieś piętnaście minut na wolnych obrotach i wszystko wróciło do normy. Także dzisiaj jest jego inauguracja po pierwszej poważnej spierdolinie. Spróbuję go dla Was odpalić. Zobaczymy, czy będzie chciał zagadać. Jak akumulator się już zdążył podładować po krótkiej przejażdżce, to powinien zagadać nawet z rozrusznika. Maszyna żyje. Póki co, pierwsze pięć kilometrów nic się nie spierdoliło. Nie wiem, czy powinienem bić Chińczykom brawo, czy, czy po prostu mam takiego życiowego farta, że się zdołałem przejechać. Nie mam zielonego pojęcia.
Mam nadzieję, że uda mi się wrócić do domu z przejażdżki. Jak moje niesamowite szczęście pozwoli mi na więcej przejażdżek bez spierdolenia się tego cudu techniki, będzie fajnie. Może jeszcze nawet jakieś filmy wrzucę. Nie zanudzam was. Jak uda mi się coś przejechać, dam relację. Jak się spierdoli, też dam relację. Generalnie pięć razy się zastanówcie, zanim to kupicie, bo niby jest tanie, niby przypomina motor, ale chyba do prawdziwego motocykla to jeszcze trochę brakuje. Już nie mówimy tu o mocy i o pojemności. Mówimy tu bardziej o, o solidności wykonania i o zaufaniu do tej maszyny. Jeżeli chcecie tak bez stresu jechać gdzieś dalej, no to życzę powodzenia.